W trakcie tygodnia pracodawca nie może znaleźć ładunku i wykręcam 24 godziny, to muszę oddać 21 godzin do trzeciego tygodnia?
Jeżeli kierowca w środku tygodnia wykorzystuje odpoczynek i on przekracza nawet 24 godziny, to nie znaczy, że jest to odpoczynek tygodniowy skrócony. O tym będzie decydował kierowca, że to był jego odpoczynek dzienny. Przekroczył 11 godzin, ale sam fakt, że przekroczył 24 godziny, nie uprawnia od razu do stwierdzenia, że jest to odpoczynek tygodniowy skrócony. Nie, może to być odpoczynek dzienny również. W takiej sytuacji kierowca musi pilnować, żeby w ciągu kolejnych 2 tygodni oprócz tego odpoczynku, o którym mówimy, miał jeszcze dwa inne, z których będą obydwa albo odpoczynkami tygodniowymi, albo jeden będzie regularnymi, albo jeden będzie regularny i jeszcze jeden będzie skrócony. I nie ma sprawy. Nie trzeba będzie nic oddawać z tego odpoczynku.